Kurs Cudów, Rozdział 24. Cel wyjątkowości. Część 6. Zbawienie od lęku. W obliczu świętości Twojego brata świat cichnie, a pokój zstępuje nań w łagodności i błogosławieństwie tak całkowitym, że nie pozostaje żaden ślad konfliktu, który mógłby prześladować cię w ciemności nocy. On jest Twym zbawieniem od snów o lęku. On jest uzdrowieniem Twojego poczucia poświęcenia i lęku przed tym, że to, co masz, zostanie rozwiane przez wiatr i obróci się w proch. W nim jest Twoja pewność, że Bóg tu jest i że jest z Tobą teraz. Dopóki On jest tym, czym jest, możesz być pewien, że Bóg jest poznawalny i że będzie Ci znany. On nigdy bowiem nie mógłby opuścić własnego stworzenia. Znak, że tak jest, leży zaś w Twoim bracie, ofiarowany Ci po to, by w obliczu jego świętości mogły zniknąć wszystkie Twoje wątpliwości dotyczące Ciebie samego. Ujrzyj w nim stworzenie Boże. W nim bowiem jego Ojciec czeka na Twoje uznanie, że stworzył Cię jako część siebie. Bez Ciebie w Bogu byłby brak. Niebo byłoby niepełne, a Syn byłby bez Ojca. Nie mogłoby być ani wszechświata, ani rzeczywistości. Albowiem to, co jest wolą Boga, jest całe i stanowi Jego część, bo Jego wola jest jedna. Wszystko, co żyje, stanowi Jego część i nie ma niczego, co nie żyłoby w Nim. Świętość brata ukazuje ci, że Bóg stanowi jedność z nim i z tobą, że to, co on ma, jest twoje, bo nie jesteś oddzielny ani od niego, ani od jego Ojca. Nic w całym wszechświecie nie jest dla ciebie stracone. Niczego, co Bóg stworzył, nie omieszkał On miłująco złożyć przed tobą jako na zawsze twojego. I żadna myśl w Jego umyśle nie jest nieobecna w twoim. Jego wolą jest, byś podzielał Jego miłość do ciebie i patrzył na siebie tak miłująco, jak On cię począł, nim rozpoczął się świat i jakim nadal cię zna. Bóg nie zmienia swojego myślenia o swoim synu w zależności od przemijających okoliczności, nie mających znaczenia w wieczności, w której On trwa, a ty razem z Nim. Twój brat jest taki, jakim On go stworzył. I właśnie to zbawia cię od świata, którego On nie stworzył.
Nie zapominaj, że uzdrowienie Syna Bożego jest wszystkim, czemu służy świat. Jest to jedynym celem, jaki Duch Święty w nim widzi, a zatem jedynym, jaki on ma. Dopóki nie będziesz widział uzdrowienia Syna jako wszystkiego, czego dokonania życzyłbyś sobie od świata, od czasu i od wszystkich pozorów, nie będziesz znał ani Ojca, ani siebie samego. Będziesz się bowiem posługiwał światem dla czegoś, co nie jest jego przeznaczeniem i nie uciekniesz przed jego prawami przemocy i śmierci. Dane ci jest jednakże być ponad jego prawami pod każdym względem, w każdy sposób i w każdej okoliczności, w każdej pokusie postrzegania czegoś, czego nie ma i w każdym przekonaniu, że Syn Boży może cierpieć ból, bo widzi siebie takim, jakim nie jest. Spójrz na swego brata i ujrzyj w nim całe odwrócenie praw, jakie wydają się rządzić tym światem. Ujrzyj w jego wolności swą własną, ponieważ taka jest. Nie pozwól, by jego wyjątkowość przesłoniła w nim prawdę, bo nie uciekniesz przed ani jednym prawem śmierci, którym go zwiążesz. I ani jeden grzech, który w nim widzisz, nie służy niczemu innemu poza trzymaniem was obu w piekle. Jego doskonała bezgrzeszność wyzwoli jednak was obu, bo świętość jest całkiem bezstronna i ma tylko jeden osąd dla wszystkiego, na co spogląda. Dokonała go zaś nie sama z siebie, lecz poprzez głos, który przemawia w imieniu Boga we wszystkim, co żyje i współdzieli jego byt. To na jego bezgrzeszność mogą patrzeć oczy, które widzą. To jego piękno widzą we wszystkim. I to jego szukają wszędzie i nie znajdują takiego widoku, miejsca lub czasu, w którym go nie ma. W świętości twojego brata, doskonałej ramie dla zbawienia twojego świata, osadzona jest promienna pamięć o tym, w którym twój brat żyje, a ty razem z nim. Nie pozwól, by twoje oczy zaślepił woal wyjątkowości skrywający oblicze Chrystusa zarówno przed nim, jak i przed tobą. I nie pozwól już dłużej, aby lęk przed Bogiem nadal przesłaniał ci wizję, którą miałeś zobaczyć. Ciało twego brata nie ukazuje ci Chrystusa. On jest osadzony w Jego świętości. Wybierz zatem, co chcesz widzieć. Jego ciało czy Jego świętość. A to, co wybierzesz, będzie twoje, abyś mógł to oglądać. Będziesz jednak wybierał w niezliczonych sytuacjach i poprzez czas, który zdaje się nie mieć końca, dopóki twoją decyzją nie będzie prawda.
Wieczności nie odzyskuje się bowiem poprzez jeszcze jedno zaprzeczenie Chrystusowi, który w nim jest. I gdzież jest twoje zbawienie, jeżeli On jest tylko ciałem? Gdzież jest twój pokój, jeżeli nie w Jego świętości? I gdzież jest sam Bóg, jeżeli nie w tej części siebie samego, którą na zawsze osadził w świętości twojego brata, abyś mógł ujrzeć prawdę o sobie, nareszcie przedstawioną w kategoriach, które rozpoznajesz i rozumiesz. Świętość brata jest dla ciebie sakramentem i błogosławieństwem. Jego błędy nie mogą odebrać Bożego błogosławieństwa ani jemu, ani tobie, który widzisz go prawdziwie. Jego błędy mogą być przyczyną zwłoki, którą jest ci dany mu odjąć, abyście obaj mogli zakończyć podróż nigdy nie rozpoczętą i nie potrzebującą końca. To, czego nigdy nie było, nie jest częścią ciebie. Będziesz jednak myślał, że jest, dopóki nie zdasz sobie sprawy z tego, iż nie jest to częścią tego, który stoi przy tobie. On jest twoim zwierciadłem, w którym widzisz dokonany przez ciebie osąd was obu. Chrystus w tobie widzi Jego świętość. Twoja wyjątkowość patrzy na Jego ciało i go nie widzi. Ujrzyj go takim, jakim on jest, abyś nie czekał długo na swe oswobodzenie. Bezsensowne błądzenie bez celu i jakichkolwiek osiągnięć to wszystko, co ten inny wybór może ci ofiarować. Daremność niespełnionej funkcji będzie cię prześladować, podczas gdy twój brat będzie leżał we śnie, aż to, co ci wyznaczono, zostanie wykonane, a on powstanie z przeszłości. Ten, kto potępił siebie, a także i ciebie, został ci dany po to, abyś zbawił go od potępienia wraz z samym sobą. I obaj ujrzycie chwałę Bożą w Jego Synu, którego myliliście z ciałem i niewoliliście prawami nie mającymi nad nim żadnej władzy. Czyż nie uświadomiłbyś sobie z radością, że prawa te nie są dla ciebie? Nie postrzegaj w nim zatem ich więźnia. Nie może być tak, by to, co rządzi częścią Boga, nie odniosło się do całej reszty. Podporządkowujesz się prawom, które widzisz jako rządzące nim. Pomyśl więc, jak wielka musi być miłość Boga do ciebie, skoro dał ci On część siebie, aby cię zbawić od bólu i dać ci szczęście.
I nigdy nie miej wątpliwości co do tego, że twoja wyjątkowość zniknie w obliczu Boga, który kocha każdą część ciebie równą miłością i z równą troską. Chrystus w tobie może widzieć twojego brata prawdziwie. Czy opowiedziałbyś się przeciwko świętości, którą on widzi? Wyjątkowość jest funkcją, którą sam sobie dałeś. Reprezentuje ona ciebie jako tego, który sam się stworzył, sam się utrzymuje, niczego nie potrzebuje i nie jest złączony z niczym poza ciałem. W jej oczach stanowisz oddzielny wszechświat mający dostateczną moc, by samemu się w pełni w sobie utrzymać, którego każde wejście zamknięte jest przed intruzami, a każde okno zasłonięte przed światłem. Zawsze atakowany i zawsze wściekły, o gniewie zawsze w pełni uzasadnionym, dążyłeś do tego celu z czujnością, z której nigdy nie miałeś zamiaru zrezygnować i z wysiłkiem, którego nigdy nie miałeś zamiaru zaprzestać. I cała ta nieugięta determinacja służyła temu. Chciałeś, aby wyjątkowość była prawdą. Teraz jesteś proszony po prostu o to, abyś dążył do innego celu z daleko mniejszą czujnością, z niewielkim wysiłkiem, niewielką ilością czasu i z mocą Bożą, która ów cel podtrzymuje i obiecuje sukces. Z nich dwóch to jednak ten wydaje ci się trudniejszy. Rozumiesz poświęcenie ja i nie uważasz tej ceny za zbyt wysoką. Odrobina chęci, skinienie w stronę Boga, pozdrowienie Chrystusa w sobie wydają ci się natomiast nużącym i uciążliwym brzemieniem zbyt ciężkim do uniesienia. Jednakże, aby oddać się prawdzie, takiej jak ją Bóg ustanowił, nie jesteś proszony o żadne poświęcenie. Nie potrzeba wysiłku, a cała moc nieba i potęga samej prawdy dawane są, by dostarczyć środków i zagwarantować osiągnięcie celu. Ty, który wierzysz, że łatwiej jest widzieć ciało brata niż jego świętość, musisz zrozumieć, co dokonało tego osądu. Tu głos wyjątkowości słyszany jest wyraźnie, sądzący przeciwko Chrystusowi i wyznaczający ci cel, który możesz osiągnąć i to, czego dokonać nie możesz. Nie zapominaj, że osąd ten musi dotyczyć tego, co czynisz wraz z Nim jako twym sprzymierzeńcem. Albowiem o tym, co czynisz poprzez Chrystusa, głos wyjątkowości nie wie. Dla niego osąd ten nie ma żadnego sensu, bo tylko to, co jest wolą jego Ojca, jest możliwe i nie ma żadnej alternatywy, którą on mógłby widzieć. Z jego braku konfliktu pochodzi twój pokój.
Z jego celu pochodzą zaś środki do osiągnięcia go bez wysiłku i do spoczynku.